Bóg w swojej szczerości daje nam się bachodać tego świata w niebo wzięcia przez świętej Maryi. Pamiętam, jak w Częstochowie, to wiele lat temu było, ale jak jeden święczennik mówił, że to jest takie święto wszystkich nas, żeby prosto, tak fizycznie z jak jak czasu czasy się na niebo. Spogledać na niebo dzisiaj, mamy piękne niebo w Ukrainie zaraz i wieczorem z pięknymi zrykami. To święto nam też pokazuje na z Boha w naszym życiu, żeby właśnie jak największe czasy dzisiaj, o tak prosta dziwyty się na niebo. Ale Bóg nam dzisiaj daje swoją miłość, jako chce nam perdaty przez swoje słowo. I mamy сегодня dwa słowa, jakimi Bóg chce też nas no kormyty, pokazaty pokazać, witkryty też i dla naszego życia. I pierwsze słowo to jest to Boże Słowo, jakie Bóg, przez liturgię słowa, też, przez to czytanie, przez prochołoszowania też nam pokazaty, coś chce pokazaty, że w tym Słowie jest Twoje takos i życia. I te widwidyny młodej, Maleńkiej Maryi i Elizawety i ciaż Zustricz, wajkarem, i ta radość Zustricji i ten dialog Elizawety i Przyswajtajdive Maryi, to jak można czytać słowa, jakie każe i Elizaweta i Przyswajtajdive Maryja, co one dialogują z Bożym Słowem. To nie jest tak, że Elizabeta coś tak skazała, czy Przyswiata Dziwa Maryja, ale one czysto słuchają i czy czytają czy Boże Słowo, dzielą się Bożym Słowem. I pierwsze, na co można też jakoś zwrócić uwagę dzisiaj, te słowa Jelizawety Błogosławiona, tymi brzmieniami, Ci słowa były skazane dwa razy w starem Muzuwicie. I dwa razy w ci słowa słowa otrzymują jest konkretny też i kontekst podjęty, ale za pierwszym razem koleżanki Eiael, jako Bóg wybiera kiedy Izrael jest okupowanym, Kananejczycy przychodzą na ziemi Izraela i wiczuwaieca dużo bardzo wielki spokój na ziemi, że kananejczykcy choczyd zajmować ziemię, wbijate ludzi to naród narod modli się i Boch wybiera kobietę Jael, jaka później tak Boch po Bożowsłowie że ona wbywaje samoho hołowno ho jaki był komanderem, był kierownikiem i ona go wbywaje. i wtedy wszyscy ludzie wszyscy soldaty, ludzie mówią do Jael, błogosławiona tymi kobietami takimi słowami mówią do niej i co pierwsza sytuacja druga sytuacja zwi związana także z kobietą Judy też jest kniha Judyty w Starym mozawecie i dużo podobna podjeja. Ma, Prawie odna do odnowo. Tylko wtedy nie kananejczycy, asyryjczycy napadają na ziemię Izrael. I takoż jest plan, żeby zachopyty całą ziemię. I takoż naród żertwuje żertuje i Bóg wybiera Judyt, i ta Judyta to wbywaje znowu głownoho asyryjczyków. I wtedy w taki sam sposób Ludzie, soldaty mówią do Judy Błogosławiona tymi kobietami I trzeci raz Dzisiaj Bóg Znowu nam pokazuje Gdzie szukać Jaka może być bu peremocha nad złom. I to wtedy Elisabetta Każe do Przeswiatej Dziwy Maryi Błogosławiona tymi kobietami Pokazuj, czy do, dla całej cerkwi, do wszystkich nas, gdzie i w jaki sposób mamy szukać także i dla nas i siły i spasienia i wytrwałości. To, to Bóg wodni nam pokazuje co słowo. Tym słowem dla nas jest przysięta Dziwa Maryja. W 1946 roku, kiedy pomarł taki dużo i znany święczenik kardynał Chlond. To ostatnie jego słowa, kiedy win pomyrał, to kazał tak: „Molites”, kropeczka, „Molites”, kropeczka, bo peremocha, jak przyjdzie, to przydece resperświatodziewu mareju. I to był jak jak zawit. W 1946 roku, po dwóch serioznych win światowych, kiedy przyszły takoś radiańskie czasy na nasze ziemi no to wtedy Bóg nam takoż pokazał, przypomniał nam konkretny kierunek. W Ewangelii jest jeszcze drugie miejsce, jakie też można przeczytać w tym mądrości, jaką Bóg nam daje. Bo nie znaju, czy kiedyś my zadumowali się, że ile Maria była u Jelizawety. Jak Boże Słowo każe, trzy miesiące były w gościach no trzy miesiące dużo, bardzo, no, super pojechać w goście na dzień, z nociofkoju, na godzinę, ale pomyślmy sobie do kogoś śpity w gości na trzy miesiące, no dla nas może i dobre, ale dla chazajna kto zna jakby w ono wyglądało i te trzy miesiąca ono też ma swój kontekst, bo w Staromu zawicie Dawid kiedy prymował z kowczechom do Jerozolimy, do do miejsca głównego, żeby widawał kult i modlitwę Bochowi, to kolej szował z tą Bocha z tym kowczechom. To pi czas e, jeden, oden, jaki niz cały kowczech, win pomeraje. I ludzi silno się, Czemu win pomer? Jakżo niż Bocha, samo żywo Bocha. Czemu win pomer? I to Dawid, David samy największy, który odpowiadał za to polomnictwo, za przeniesienie tego kovrcha do Jerozolimy. on podumał, że trzeba zupełnyty się, odpoczyty i no szuka mądrości, co dalsze robić. I one zupełniają się w konkretnej domu, w konkretnym domu, u konkretnej rodzinie. I one były równo 3 miesiące, tam z tym kovrchem. I okazało się, że ta obecność Boga w Kowczechu była dużo potrzebna dla rodziny i dla całego miasta, gdzie się ten Kowczech. I możemy i my się czytając jakby to Boże słowo, zrazu też baczyć, jak w wielu podiach Bóg chce też nam pomagać, pokazywać też właśnie dobry i taki spasenny naпряmo też na życie i na spasienia też dla każdego z nas. Drugim słowem, jakie Bóg dzisiaj także kieruje do nas, to jest konkretna też historia, jaka widbuła się 104 roku w temu nazad. I z 13 po 15 sierpnia była taka historyczna podjęta pod Warszawą. Ona nazywała się właśnie Borodba Warszawska. To była taka podjecha, że y, bolszewiki chcieli zająć Europę Wschodnią. Taki był plan. I pierwsza taka zupynka, znając, że będą wielkie trudności i to była Polska. I plan był taki: dzień dwa maksymalno i idziemy dalej, żeby zachęcić Europę Wschodnią. I taki był plan. 5 milionów bolszewików i miliona było żołnierzy w Polsce. O tak, o tak wyglądała ta podjęcia. Milion i 5 milionów. I 13 sierpnia, kiedy to wszystko zaczęło się, ludzie, no, znając troszkę czasu do tej podjęcia, to pastorzy cerkwi kościoły wprowadzili nowenno, to 9 dni w silno. Naród modlił się na kolanach, przyzywając zastępstwo świętochandrija Boboli. I 9 dni trwała ta I rozpoczęła się dużo straszna wojna pod Warszawą, pod dzień dniem pod Osobą, Pit pod Wulką Radzi I to były no, z jednej strony straszne wydarzenia. Ale co okazało się? Po tych trzech dniach sami bolszewiki skazali My nie możemy boroty się przeciw Przysiętoj Dwiej Maryi. Bolszewiki baczyli nad Warszawoju Przysiętą Dwiej Maryju. I co nie jedna ludyna, co nie było jakieś tam prowadzenie jednoj ludyny. Wsi, wiirujcje nie wiirujcje, to muszą jako prawosławni znali kim jest Przysięta Dwieja Maryi i baczyli prosto, że na niebie nad Warszawą, jest Przysięta Dwieja Maryja, jaka zachyszczaje. Baha, tych jakieś tam zbroi, pryloty, w jakie miały padate na Polszu, one wid pokrowu przez Wszystkiej Dziwy Maryi w drugą stronę, widwertały się. To, ciasto kiedy czytamy bo Warszawska to jest napisane: "Cudo nad Warsza nad Wisłą". Bo to było cudo, To nie można, jakby po innym cicho, jakby czytać, kiedy w jakimś sensie czytamy, poznajemy właśnie tę historię. I jakby 12 dni wonotrywało, trwało, była próba, nic nie wyszło. Wtraty po stronie bolszewików były cztery razy większe. Lenin powiedział, że to największa porażka w jego życiu, że, że jakby odbyło się, bo no, wszystko było maksymalnie dobrze zaplanowane. Wtedy w Warszawie, Nuncją apostolskim był Achilla Ratti, późniejsze papa pił Odyna Catoj. Więc był dwa roki wtedy w Polsce. Lysze Win zaleszył się jako nuncji w Warszawie i jeden dyplomat z Turcji. Dwóch jakby dyplomatów wtedy zaleszyło się, da? U Nas dwa z i to my, roki, jak rozpoczynała się wina, to w Kijowie zaleszył się i ambasador polski. Też dwóch dyplomatów tak jak 104 roki w w Polsce. I nuncji późniejszy papa tak przeżywał ciu podje, ba w tym sim znak od Boga i zakres, przez Świętej Dziwy Maryi, znakomy znakomitego artystę Jana Rosse namalować dwa zobrażenia. Ten chudożnik tak uszul w, w cerkwi ormiańskiej namalował w prekrasne freski i ten художник namalował za, za prochanią papy, który doglądał, żeby było wierne, dwie podzieje. Pierwsza podja z 17 stulecia, obrony zachystu Częstochowy, a druga podje właśnie z tego oczu nad Wisłą z boryby nad Warszawą i sławetnego kapelana ojca Skorupki. Bo to dzi kapelanom takim dużo młodym 27 lat było ojcu Skorupki, kolewin jako pierwszej, i szof z armią, ale nie, ale był w I i win spędził szłó z chrzstą, żeby yy, pokazać ty znak spasienia, znak właśnie peremohy, da? Chrest i pręswiąta Dziwa Maria. i win na drugi dzień je dwie historie, że bo johos zastrzelili, to on win szłó w samochu peredzi, albo Jego zastrzelili, kiedy win spowiadał ludziom, jako pomierało, o skorupko, da? I takie słowo też i wid Boga dla nas dzisiaj właśnie, 15 serpnia, w 15 sierpnia to święto w niebo a Maryi, da? Boch nam dużo, bardzo pokazuje i historia jaką win tworzy i pisze, i zachęcaje, ale także przez Boże Słowo. Przyzywajmy dzisiaj Zastupnictwa Przeswiatoj dywy Maryi, żeby ona nas i zachyściała, i permachała w naszemu życiu i dla naszej ziemi. Amen.